Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą prace różne, bardzo różne. Gdzieś tam później po południu będziemy betonować to, co żeśmy zaszalowali. Tu musimy znowu rozszalować poprzedni strop. A wygląda to tak. Część już mamy usuniętą dźwigarów, stemple. Musimy teraz to wyczyścić tam, gdzie jakiś tam beton skapał pomiędzy tymi fugami tutaj. Tu jest akurat pianka, ale tam, gdzie nie ma pianki, to tam zawsze sobie trochę kapie. Tak to wygląda. O, widać tutaj teraz na posadzce. Musimy to wszystko pousuwać, poczyścić, przygotować już pod tynki po prostu, żeby nic nie odstawało. Nasze zadanie jest zawsze zrobić to tak, żeby tynkarz nas nie klął, żeby tutaj z sufitu nic nie odstawało ze ściany i jakieś tam głębsze ubytki to, ale to już mamy wcześniej zaszpachlowane, tak jak tutaj na przykład, gdzie tam jest bloczek wyłupany, szpachlujemy to wcześniej. Chodzimy po całej budowie, tam co gdzieś z sufitu odstaje, gdzie było szalowane, tak na przykład jak tutaj, a to muszę wziąć i skuć po prostu, żeby to po prostu nie odstawało. Oni przychodzą tylko i mają to zaszpachlować. Ten sufit zostanie gładki tutaj. On w sumie już jest na gotowo. Także jakaś gładź na niego prawdopodobnie przyjdzie, no bo raczej tak. Ale nie ma już na przykład na nim tynku, tak jak na ścianach. I tak to wygląda. Także nasza praca się kończy już na tej budowie. Później jeszcze przyjdziemy, jak elektrycy i hydraulicy zrobią swoje, czyli ułożą kable, rury, zamontują w łazienkach spłuczki, wszelkie rury, jakie tam występują. I naszym zadaniem jest to później zamurować. Mam nadzieję, że kiedyś to będziemy robić, bo czasami jest tak, że na naszą budowę wchodzi ktoś inny. Z naszej firmy oczywiście, ale po prostu inna grupa i to robi, a my robimy coś innego. Jeśli do tego dojdzie, oczywiście zrobię też o ten film, jak to robimy, jak zamurowujemy spłuczki i tego typu rzeczy. No ja zapraszam Was do oglądania. Tak mamy przygotowane stemple, a z racji tego, że jesteśmy już tutaj tak wysoko, to musimy podwiesić sobie ten boks na stemple i będziemy je układać po prostu. No, Na wiszącej linie, powiedzmy. Będziemy używać do tego dźwigu oczywiście. Poza poręczą będziemy to układać na tym boksie. Tutaj mamy znowu przygotowane dźwigary położone na rusztowaniu. Poukładamy sobie tutaj tak, zaczepimy łańcuchem, dźwigiem i też je spuścimy na dół. Tam je niżej poukładamy. O, właśnie tam. Tylko musimy sobie porozkładać, bo to jest dość wysoko. I ułożyć je po prostu ładnie długościami, bo przez najbliższy czas nie będą nam już potrzebne. Musimy to ładnie posprzątać, jak opuścimy budowę, ale to jeszcze trochę potrwa. Ten tydzień na pewno jesteśmy tutaj i zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Kolega tutaj już ładnie czyści, ładnie, porządnie. Jak mówiłem, te musimy jeszcze pościągać na całym piętrze. To my się bierzemy do pracy. Teraz pokażemy Wam, jak usuwamy dźwigar i stempel. Dobrze użyć nauszników, bo to straszny hałas jest, jak się młotekiem wali po metalu. A jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Ja uciekam. Ano puszcza w dół.
Das war hier, oder?
Ja. I tak robimy całe pomieszczenie. Zrobimy jeszcze jeden. Tutaj blisko. I tak to idzie szybko i sprawnie. Takie plamy trochę są, ale to nie szkodzi. Jak już mówiłem, na pewno przyjdzie tutaj gładź. Będzie biało i ładnie. Po tej stronie już rozszalowaliśmy. Idziemy teraz na drugą stronę, na kolejne mieszkanie. Musimy jeszcze oczywiście wyczyścić dźwigary z takich oto rzeczy. Żeby były ładne, czyste, przygotowane do następnego szalowania kiedyś tam. I na tym piętrze także mamy, na tym mieszkaniu. Na piętrze jesteśmy tym samym, ale mieszkanie, lewa strona. Czyścimy dźwigary i tu też musimy jakoś to wytransportować z tego piętra.
Rusztowanie przeszkadza, ale dam radę. I tak, boksy na dźwigary mam już po tej stronie, gdzie ułożyliśmy sobie dźwigary z piętra. Teraz musimy je tutaj ładnie poukładać długościami, uporządkować. Niestety nie mamy aż tyle boksów, żeby każdą długość była w jednym boksie. Zazwyczaj mamy dwie pozycje w jednym boksie. To zabieram się do układania. Teraz kolejne dźwigary zabieram tutaj z piętra, z rusztowania. Przetransportujemy je na drugą stronę i ułożymy w boksach. I trochę do przodu. I do góry. I lecimy na drugą stronę. Opuszczam tutaj teraz te dźwigary po drugiej stronie budynku. Na tych dwóch dźwigarach, żeby było łatwo odczepić. Uuu. Przewróciło się. To nic, drugie też się przewróciło. A? A kannst eigentlich lassen, no. Nie musi w sumie być na stojąco, ale trochę cofniemy. O, strzały. Odczepiamy i układamy resztę. I tak mamy wszystko ładnie już posztaplowane, poukładane. Zabieramy boksy na drugą stronę, żeby tutaj nie stały przy drodze i nie przeszkadzały. Niestety dźwigary, wszystkie trzy boksy okazały się za ciężkie, musimy odczepić. I ten dolny, pierw zabierzemy, pierw podniesiemy te dwa górne, położymy obok, a następnie zabierzemy ten dolny, polecimy tym na drugą stronę budynku i dopiero przetransportujemy te dwa górne. Dokładnie tak, nie inaczej. I tak, jesteśmy po drugiej stronie budynku. Najpierw na samym dole będą te najdłuższe dźwigary, wiadomo, są najcieńsze, żeby nam się to nie przewróciło. Teraz przytransportuję kolejne dwa. Pozostałe dwa mam zaczepione, wędrują na drugą stronę.
I wszystkie dźwiganie mam już po drugiej stronie ustawione ładnie, stoją na odebranie kiedyś tam transportem jakimś na kolejną budowę. Czyste, poukładane, później aż przyjemnie jest je po prostu używać, brać i znowu szalować. Tak jak widać tutaj żeśmy sobie podwiesili boks na stemple. O, tak to wygląda. Są zaczepione. Bierzemy stąd, z tego miejsca i układamy do boksu. Nie musimy za daleko chodzić. Także sprawa jest ułatwiona. Inaczej nie da rady. Nie będziemy nosić tego przecież po schodach. Zabieram się do pracy. Muszę pomóc koledze. A teraz sobie nawet poprawiliśmy, wjechaliśmy do środka, bo przecież tu u góry nie ma rusztowania. Także można sobie tutaj podjechać. Co kolega słusznie zauważył. Musieliśmy tylko paletę podłożyć, żeby tej cargi nie porysować. Stemple mamy już uprzątnięte, ale zostawiamy zawsze kilka sztuk, żeby zaszalować w późniejszym czasie te otwory. Jak już hydraulicy sobie tutaj zamontują rury, to musimy to ładnie zaszalować i zabetonować jeszcze. Dlatego zostawiamy sobie kilka sztuk, żeby później to zrobić. Teraz przechodzimy do mieszkania obok, tam jeszcze mamy parę sztuk. Jedziemy na drugą stronę. Teraz musimy załadować auto. Mamy dzisiaj przyczepkę. Ładujemy kontener ze szrotem, kontener ze śmieciami mieszanymi budowlanymi. Resztę bloczków.
Kollege macht fest.
Musimy to zabezpieczyć i zawieziemy to na bazę, żeby to rozładować. Auto załadowane, przygotowane do dojazdu. Później betonujemy, od razu możemy jechać do domu. Właśnie przyjechał beton i zacząłem betonować nasze wieńce, resztę wieńców. A tutaj chciałem Wam jeszcze pokazać szalunek tracony, trochę inny. 24 cm. Chyba 20 też wysoki. Zaraz mierzymy. Nie pamiętam. Tak, też 20. Ten jest bez styropianu, bez ocieplenia. Używamy go wewnątrz, chociaż możemy go też na zewnątrz użyć, jeśli ktoś ociepla później i tak cały budynek, więc można tak i tak użyć. My teraz akurat potrzebujemy bez ocieplenia, bo to jest wewnętrzna ściana i dlatego go użyliśmy. Nie jest tak stabilny jak ten ze styropianem, bo wiadomo, styropian też usztywnia, ale wystarczy. Tak na 24 ściana i na tą wysokość 20 cm to jest spoko.
To my zaczynamy betonować. Najgorsze są te skosy teraz, żeby je uzupełnić. I tak, beton mam już wylany. Dzisiaj zamiast taką łatą to sobie zagęszczał, bo jest możliwość, gumowym młotkiem. Wystarczy postukać z obu stron i to wystarczy. Beton jest rzadki, także nie trzeba tu cudować za dużo. Trochę chyba za mało jest. Dobra, jeszcze tu trochę. I to wystarczy. Szkoda, że tak mało, bo bym sobie zaraz zagładził, a tak brakuje mi trochę. Muszę na wysokość tego styropianu to zrobić. Chociaż kawałek sobie wygładzę z tej strony. Będziemy chociaż będziemy mieć tyle gotowe. Zawsze robimy trochę więcej, bo jak jest na przykład rzadki beton, to jak na woda odparuje, to się zrobi dołek. Także tak minimalnie zrobiłem wyżej. No dobra, muszę sobie przynieść na gładko taką packę. O tak. O, pod ściskiem. Ścisk jest specjalnie wyżej zrobiony, żeby można było to ładnie wyrównać. To oczywiście będzie leżała, nie, chociaż tu będzie leżała belka? Czy nie będzie? Nie, tu będzie okno. Tu będzie jeszcze murowane, tak jak z tamtej strony. Tak mi się przynajmniej wydaje. Muszę w plan zobaczyć, dokładnie nie wiem. No i niestety tylko tyle mogę zrobić tutaj, ponieważ betonu mam za mało. Jeszcze z drugiej strony sobie zrobię, a środek uzupełnimy później. Tutaj wygląda na to, że mi wystarczy betonu. Mam wiaderko w razie czego, żeby sobie zabrać nadmiar. Zagęściłem sobie tutaj w tym przypadku łatą, bo nie będziemy stukać po tym miękkim styropianie, bo będą wgniotki i będzie to nieładnie wyglądało. No i tak, lecimy od początku.
Będzie dobrze. Tutaj jeszcze troszkę. No, prawie że idealnie. No i dobra. I teraz lecimy na gładko. Dobry beton do obróbki z drobnym ziarnem, więc dobrze się go wygładza. Bo na przykład tak jak daję fundamenty albo w strop, to już się tak fajnie go nie gładzi. Tu trochę kamyki przeszkadzają. Trzeba je usunąć. I tutaj jeszcze pod ściskiem. Ścisk jest, jak już wcześniej mówiłem w poprzednim odcinku, jak szalowałem, że jest specjalnie po to wyżej, że właśnie teraz było mi dobrze tu wygładzić beton. I jutro właśnie usunę tylko ścisk, te dwie deseczki i tak zostawiam. Bardzo duże udogodnienie, jeśli chodzi o szalonek tracony, bo nie dość, że mamy ocieplenie, to nie musimy tego w ogóle rozszalowywać. Przyspiesza bardzo pracę. No, wszystkim się wiadomo śpieszy, każdy chce mieć tylko szybciej, szybciej. No to wymyślają już takie rzeczy, żeby było szybciej. No i oczywiście drożej. Na pewno ten szalonek nie jest tani. O, jeszcze raz tutaj poprawię. O, prawda, że gładko, równo? Przechodzę do następnego, ten jest już skończony.
Tutaj już mam także zagęszczone, wygładzone. Czeka na belkę, aż na nim belkę osadzą. Tak tutaj wygląda teraz ten skos, który żeśmy zabetonowali, który szykowałem już w tamtym tygodniu. To mamy deski, jeszcze doszedł styropian szóstka, którego teraz nie widać. Ale może pokażę, o tutaj między. Tutaj jest taka szpara, bo tam jest te usztywnienie z takiego betonu drewna, powiedzmy. No nie jest ani drewno, ani beton, takie coś pomieszane. To usztywnienie, co tutaj widać, o. Do tego jest przyklejony styropian po prostu. To sobie później zapiankujemy. Także tak ściskamy, żeśmy to u góry po kolei zalewając dokładali kolejną deskę szalonkową. Wszystko mamy prawie zabetonowane. Tutaj u góry także. Ten długi, duży. Tutaj nie ma skrzynki na rolety, ponieważ to będzie żaluzja zewnętrzna. To będą takie bardzo duże drzwi balkonowe. Tamten skos zostawiliśmy sobie na jutro. Jutro będziemy to kończyć, bo jeszcze nie skończyliśmy szalować niestety do 15. Teraz ruszamy na bazę. Pogodę mamy wyśmienitą. Tamten już się opala na golasa, jak widać. Tak jak przez ostatnie 2 tygodnie kwietnia zmarzłem, tak nie zmarzłem przez całą zimę. A muszę dodać, że morsuję. Tam widać za mną takie piękne widoki. I co, jeśli film Ci się spodobał, to łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji, a my widzimy się już wkrótce. Cześć!